Cześć, z tej strony fomeber. E, witam was w dwudziestym czwartym odcinku e, gry Star Wars Jedi King Jedi Outcast. W dalszym ciągu jesteśmy w misji szesnastej. E, no i kontynuujemy nasze zmagania e, z tą grą, a zwłaszcza misją. Fuck! Za słabo sobie wyskoczyłem, bo mi się nie chciało dłużej przytrzymać spacji i właśnie takie są tego skutki. Dobra. Teraz już będę trzymał spację. Spróbujemy tego Jedi przyciągnąć. Albo odepchnąć. Na to coś. O, spaliliśmy go. Udało się. O, czyli jednak póki on leży, to... Wow, ale to szybko się kręci. Dobra. O, właśnie. I teraz wyjdą... Wyjdą klony głupie. Czekajcie, oni do nas jeszcze nie strzelają, nie? A, dammit. Dobra. Fuck. Dobra. Ja was tu zaraz urządzę. No, y, moc odpychania już mamy bardzo zaawansowaną, chyba na trzecim poziomie. E, tak mi się wydaje. O, fuck, tu będzie źle. Bo tu jest ta duża maszynka. Widzicie ją? To. Ja tego nie lubię. Oj, bardzo nie lubię. Tylko najpierw muszę się rozprawić z klonami. Coś mi się wydaje, że ta maszynka za chwilę ruszy. Szczególnie przygotowany na to nie jestem. Jak tylko zabiję klony wszystkie, to ona chyba ruszy. Nie, w sumie jeszcze nie. Więc może... O, fuck! Odczep się. Jest! Udało mi się rozwalić. Pięknie. Kluczyk, dziękuję.
No, come on do góry. Mhm. To sobie otworzymy. Maszynka kolejna. Tu sobie powolutku zejdziemy. I teraz będzie hardcore. Oh, bo gdy ja uruchomię tą windę, będę jechał tam, naokoło tutaj, wzdłuż tych, i w pewnym momencie zaczną do mnie nawalać klony z rakietnicy. One rozwalą tą windę, to coś latające, mniej więcej w tym miejscu. Ja będę musiał wyskoczyć na to i po tym sobie dosko-, dosko-, doskakać do końca. Jednakże muszę jakąś broń konkretną wziąć, żeby ich y, może zlikwidować w czasie. Może mi e, nie przeszkodzą. Może mi się uda. Tutaj naładowałem sobie tą broń. O, biegną. O, i właśnie się to coś wali. O, fuck. Holy shit. Teraz odpychanie. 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 Nie no, ale tak do jutra nie mogę tutaj stać i odpychać. Chociaż może w końcu odepchnę, także... Fuck, że w nich poleci. Tak. Yy, no i w ten sposób, w ten sposób... Um, no, yy, zdobędziemy też nową broń, czyli rakietnicę, no tak jak sami widzieliście. Ale muszę jednego chociażby zlikwidować, bo to inaczej nie wyjdzie. Yy, myślę, że kuszą będzie najlepiej. Kusza jest najsk- najskuteczniejsza. Dobra, chodź tu patałachu jeden. Ja tu już będę... Już zacznę strzelać. Ja stąd spadam. I tego drugiego sobie już załatwię. Rakietnica leci. Rakieta znaczy się. Jest, załatwiłem ich. Dobra, czyli mam spokój na... O! O! <laughs> Tak myślałem, żeby zapisać, zanim pójdę dalej. Fail. Moja wina. No, kolejne faile. Nie no, co mi tak dzisiaj coś nie idzie. Może to dlatego, że jestem zmęczony już po tej szkole. Ach. Tam chyba maszynka jest. Bo mi tam coś na czerwono się wyświetlało.
Spadam stąd. Jeszcze żyjesz? O, fuck. Odpychanie mam. O. No. Nie, ja się tak nie bawię. Przecież miałem odpychanie. Dobra, ostatnie podejście, naprawdę. Odpychanie, cholera jasna. Dobra, jeszcze raz. Nie ma strzelania we mnie. Fuck, ten na górze nie padł. Odepchnięcie. Odepchnięcie. Jest, dobra, teraz save, zanim pójdę dalej, naprawdę. No właśnie, i nie wyskoczyłem. Po raz kolejny, tak jak poprzednio. Uff, naprawdę, to jest, to jest straszne. Z tego co ja tutaj widzę, to ja tak dużo nie przejdę w tym odcinku znowuż. O, fuck. Tutaj. O, to... Mm. Nie lubię spadać. To jest naprawdę irytujące. No, kuszy też tutaj mi niewiele zostało. Save. Naprawdę nie chce mi się od nowa tamtego skakać poprzedniego. O, ledwo co. Fuck, ale mnie wywala. Dobra, jednak wolę górą. Założę się, że tu jeszcze jakiś gościu wyjdzie. Nie, tu nikogo nie ma. Rakietnica. Maj. O nie! Nie! Whatever. Przecież ja mogę sam przyciągnąć tą broń. I tak teraz zrobię. Eee, no bo widzieliście, że <laughs> normalnie po tych schodach się zejść nie da, no bo dziwnym trafem spadam. Mhm. Pyk. Yep. Teraz zostawię sobie na push, no i jedziemy do góry. Wreszcie. E, zasejwuję.
O fuck. Tu, tak, tak. No, otwórz. O fuck. Dobra. Tutaj sobie speeda użyję. Bo tutaj mam dookoła, o właśnie, buteleczki, tam z drugiej strony jeszcze jakieś pierdółki mam. Dlatego używam speeda, żeby szybciej tam dojść, żeby nie tracić czasu na zwykłe chodzenie. Tutaj, aha, tylko takie coś i to jeszcze na dodatek nieprzydatne. Dobra, teraz sobie zostawimy na push. Okej. I wchodzimy do tych drzwi. Co my tu mamy? O nie, tylko nie to. E, nie dość, że ciemno. Tym na dół zjadę, tak? Tak. No to najpierw na dół. Tu jest ogólnie, są, jest wiele poziomów. No niestety, e, nie mam niestety jeszcze mm, zaawansowanym e, stopniu duszenia.
It's powered down.
Oh god. Dobra, i teraz sobie wjedziemy na górę. Tu ogólnie <clears throat> jest wiele poziomów, muszę wszystkie je praktycznie zwiedzić. Schowaj ten miecz. I no i no i no i ogólnie wszystko coś zrobić, porobić. Tu trochę tych ludzi jest.
Arrest him.
Dwóch naraz. No fajnie, a tam się nawet nic nie usłyszeli. To jest najlepsze.
Take him down.
Ty tutaj ja cię normalnie zabiję, bo ty możesz mieć klucz, ale nie masz. Tego też nie otworzę na razie. To będzie prawdopodobnie pójście do kolejnej misji, tamto co chciałem od teraz otworzyć. Gdzie jest winda na górę?
A, teraz, teraz, teraz uruchomiłem y, zasilanie. Okej, wiem. I teraz tamta winda, czy któraś tam sobie teraz pojedzie. E, w dół teraz przejechać, tak. W dół, nie w górę. No, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Na górę, na górę, na górę. <laughs> No. <clears throat> Tamtąd wszedłem. Fuck, ucieka mi winda. Tutaj, teraz. Okej. O shit. Jeszcze Jedi tu brakuje. Goń się! Zaraz jeszcze zlecę. Goń się! No. Masz za swoje. Chciałeś się tak bić, to teraz masz. Tu nic więcej nie ma, nic do przyciskania. No teoretycznie nie. E, dostałem jakiś klucz. Aha, teraz na górę muszę pojechać. Okej. Albo... Nie, to jest tylko dla ozdoby. Whatever. I szybko, szybko, szybko. Dobra, teraz... Szybki save, usunąłem poprzedni, ale nieważne. Hmm, no i za chwilę będziemy znowu kończyć. Szybko jakoś to, to zlatuje. Teraz, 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 teraz tutaj była jakaś skrzynka. Tak, była. Ale to chyba nie do niej będę miał klucz. Dokładnie. To do drzwi teraz będę miał. Zresztą mniejsza z tą skrzynką. Ja muszę wreszcie powykorzystywać te moje maszynki i te kulki, których mam tylko dwie, no ale <clears throat> nieważne. I teraz, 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 teraz do drzwi, które są na górze. Okej. Zobaczymy, co tu jest. O, fuck. Tego muszę od razu unieszkodliwić. Ale co polecieli. Wow. Mm. Dobra, czternaście, piętnaście już minut, więc e, zanim wejdę do tych drzwi, to skończymy już ten odcinek. No dobra, w dalszym ciągu szesnasta misja. Kurczę, już chyba przez trzy odcinki ona się ciągnie. No ale tak to jest, dwa i pół dosłownie. Dokładnie mówiąc. Mm. To było na, na tyle. Mm.
Jeżeli wam się no podoba, no to subskrybujcie, nie? Bo tych subskrypcji na razie mam niezbyt wiele, a przy tysiącu no chcę zrobić właśnie konkurs kolejny. No, tak więc zapraszam, zachęcam do subskrybowania, zwłaszcza że jeśli zasubskrybujecie, to możecie, dos-, będziecie dostawać informacje, kiedy wrzucam kolejny filmik. No i komentujcie też, czy, czy, czy wam się podoba, czy, czy coś. No, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.